Witajcie serdecznie.
No.
Przygotuj się lepiej na atak, kurwa, jak ja mam głos. Jest bomba i chuj.
Jest bomba.
Filmik na YouTube'a.
Tabaluk! Znaczy Bobek, podkładaj, podkładaj, bo widzę, że już kończy się palić.
Ja ma. Czepek.
W czapce idźcie.
Masz ten. Co będzie, szukaj.
Nie bierzesz czepka?
Co?
Nie bierzesz czepka?
No.
Chuj. Nie jest tak tragicznie.
Tabaluk w dresach wskakuj.
Czym wrócę do domu?
<laughs> Chude dupy, kurwa.
Cieplej ci będzie, jak do wody pójdziesz.
Co?
No idź, idź, idź tam, Tomek, bardziej, kurczę, koło wody. Weź, żeby was razem złapać.
Daj ten aparat.
No czekaj już, po... no czekaj, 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 czekaj.
Chodź bliżej, kurwa.
No wiem, no to, a, a ty dziewico, kurwa, co?
No idę.
Mogę cię obrzuc obrzucać śniegiem?
Ale nie dziś. Jak jest?
Jak tam?
Tutaj nigdy na śniegu?
Powoli wchodźcie, powoli sobie wchodźcie. Żebym po karetkę nie musiał dzwonić. Tam...
Tyle i się zanurz do szyi.
<laughs> Są przechuje. Szacunek.
Nie będę pływał.
Sebastian, jak? Możesz coś powiedzieć, czy ci płuca odmawiają posłuszeństwa?
Trochę kłuje.
No, zajebiście, kurwa.
Ale co kuje?
Igły w całym ciele.
To jest chwilowe, dziesięć sekund.
O ja pierdolę.
To bardzo, ale pierwszy raz mi się twoja klatka podoba.
Dobra, chuj, starczy.
<laughs> Tyle? Trzy minuty miało być.
Jest dość.
No idźcie do wody, nie?
Patrzcie, kurwa, tu, rób zdjęcia.
Ja zrobiłem wszystko. Jak?
Nie czuję jajek. Ja nie czuję klaty.
No zaczynacie się czerwo czerwoni robić, różowi.
Dawaj, kurwa, ręczniki dawaj.
Daj mu ręcznik szybko, dawaj mu ręcznik, ja filmik kręcę, nie?
Nie.
No daj mu ręcznik!
Patrzcie tu.
To nie idzie.
<laughs>
Kurwa, masz!
Ta maludze szkoda i też.
Zrób mi fotkę, Bobek.
I teraz już nie taki zimny jest.
Jest okej.
Witajcie serdecznie, kurwa!
<laughs>
Oh yeah!